Nasz protest, Szanowni Państwo, Solidarności Rolniczej rozpoczynamy od odśpiewania roty naszego hymnu. Bardzo proszę o przygotowanie materiału. Zatrzymanie napływu produktów rolnych z Ukrainy. Ustawowe powołanie reprezentacji Komisji Rolniczego Dialogu Społecznego i Wojewódzkich Komisji Rolniczego Dialogu Społecznego jako form szerokiego dialogu społecznego w rolnictwie. Kolejna, kolejny piąty tutaj punkt to ustawowe wprowadzenie cen minimalnych na podstawowe produkty mleka, trzody, wołowiny, zboża, uruchomienie natychmiastowego skupu interwencyjnego na poziomie trzystu trzech euro, ale przede wszystkim to dopłaty do zbóż po, po okresie żniw.
Od poniedziałku do piątku mamy zgłoszony protest, jest legalny. Nie słuchać tych es em esów, nie, nie czytać tych es em esów, co są wysyłane do rolników, że jest protest nielegalny, miasteczko nielegalne. Jest wszystko legalne. Nie słuchajcie nikogo, słuchajcie samego siebie. Wy jesteście gospodarzami. Jeszcze możemy to uratować wszystko. Mamy rodziny, mamy swoje gospodarstwa i o to musimy walczyć.